No i dobra, jesteśmy. Ja ten numer 1 sprawdziłem, no i zgadza się. No i tak można sobie zobaczyć, że teraz tak, mamy tulejkę, to jest oryginał. 45 zł brutto i mamy właśnie dokładnie to miejsce, to jest ten wahacz. Zamilkłem, ponieważ kurczę, tak sobie analizuję, bo jeszcze jedna tuleja by musiała być. No i oczywiście tutaj sprawdziłem na szybkiego i się zgadza. Ja to zaraz się chyba zaloguję i tutaj będę ciekawe, no to musi być lewa, prawa, to musi być to samo. No dokładnie, no także tak to jest, czyli numer się zgodził. Ja to sobie zaraz wklepię. Tutaj tak jakby do mojego koszyka zamówień. Bo przecież jeszcze tą śrubę muszę wziąć jedną, która brakuje. Jeszcze ten o-ring. No i zobaczę, jak druga tulejka by była tam powiedzmy z tyle samo, no to ja po prostu się szarpnę i za 180 zł 4 tuleje kupię i no i tak, no bo to później jak mam sobie samochód dobijać, to też bez sensu, to 180 zł plus moja robota to jest naprawdę wszystko no tak jeszcze w ryzach się będzie trzymać. To nie, że tam wymyślone ponad miarkę coś. No, tak by trzeba było zrobić moim zdaniem, bo to te piski to będą stamtąd. Zobaczymy, czy się pomylę w diagnozie, ale tak coś mi pachniało, kurde, że coś może być nie tak, tylko się zastanawiałem co i ja mówię, a dobra, dojdę w przyszłości i tak dzisiaj mi oświeciło podczas sprawdzania tego. I dobra, to mamy to. Ja zaraz znajdę drugi numer. Zaraz, gdzie on to ma? Dobra. No to teraz na gorąco. O, to są te historie takie, co w Stanach mówiłem, że mają. Wszystko wesoło, wesoło. Tu się numer zgadza, to jest jako Europa, a tutaj oni mają jakieś A, jakieś kurwa coś. I to są takie zmyły, które kurde... Aha, dobra, wiem co. Bo to już teraz mi się przypomniało. No i to jest dobra rada. Zobaczymy, czy się wypali. U nich A to jest tak jak u nas chyba 0, bo 0 to jest kurwa u nas, o ile dobrze pamiętam, to mi ta babeczka tłumaczyła. Ale to wszystko spokojnie. Jak dojdę, to przekażę bezcenną wiedzę, bo A to jest chyba strona, kurde, lewa, a A B to jest chyba strona prawa, a u nas A to jest A równa się 0, a B to się równa 1, jakoś tak. I no chyba tak, tak to będzie, bo a tu jeszcze są takie cwancyki, o ile dobrze pamiętam, jak pierwszy ogólny wypust, no, to jest tam, żebyście nie uważali, że to jest taki na mur beton, ale z tego co tak zauważyłem, to 0, na przykład pierwsza seria wypustu w ogóle części danej, na przykład to jest u nas 0, 1, 0. Tak, 0, 1, 0. Druga seria to jest 0, 2, 0 na przykład. Czyli 0, 1, 0. Druga seria części wypustu jakby do magazynu to jest 0, takie doprodukowanie się, zakloprzenie w magazynie 0, 2, 0. I później dochodzą części, dochodzą strony lewa, prawa. No i tutaj jest ten. Także moim zdaniem to jest drugi, gościu kupił drugi wypust części i stronę chyba lewą. O, tak by było to. No i to by się zgadzało, bo kurde 2017 to jest data produkcji. Tutaj. Tam maj, u nich też to inaczej jest, maj, 26 maja, 2017. <clears throat> Co by się zgadzało, jeżeli chodzi o produkcję części, że jakiś tam drugi wypust, magazyn wyprzedany i doklepali, kurde, następne. Widocznie zamówienia były jeszcze potrzebne i tutaj a tu widzę coś, jest jakaś różnica, prawa, lewa strona, R, outer. Ale to spokojnie, to ja to dojdę wszystko, to wszystko będzie wyjaśnione. To jest to samo, widać wszystko tego. No i tyle. No dobra, to tyle.